Cześć, jestem Gustaw Borucki, jestem współwłaścicielem Gyozilla Burgers. Przygotowujemy na Przymorzu burgery w azjatyckim stylu, yy, zupełnie koncepcyjne i nasze autorskie, więc to jest coś, czego nie spotkacie nigdzie indziej. Najgorsza jest kolejka przy składaniu zamówień, bądź goście nie przychodzą na czas i nie odbierają tego w czasie. Przy dużych zamówieniach online nie boję się tego realizować, czy nie będzie problemu z odbiorem. Płatność jest realizowana od razu przy składaniu zamówienia przez serwer, więc nigdy nie będę stratny na tym. Optymalizuję to przede wszystkim kolejki w godzinach szczytu. Gość zamawia na daną godzinę, zamówienie jest opłacone, podchodzi, odbiera, nie da się łatwiej. Niespecjalnie bym chciał podpowiadać konkurencji, co robić.